16 листопада у Глотові біля доброго міста відбулося регіональне святкування 75 п'ятих роковин Великого Холду на Україні. Чому ти не протеставився цьому Христові, на якому знайшли усі гріхи світу? Чому ти мусив дати так величезний викуп? To była wielka tragedia, jaką zamowczuwał świat. Tak, po sumie, po ukraińskiego narodu w 1932-1933 r. wskazał u do dorosłego Władyka Iwan Martyniak, peremysko-warszawski metropolit grekokatolickiego i cerkwi u Polski. To jest tragedia narodu, ale to jest tragedia w pewien sposób ludzkości. 75 lat temu Dziesięć milionów ludzi, bo tak trzeba powiedzieć, jak nie więcej, w przeciągu jednego roku na żyznej ukraińskiej ziemi umarło z głodu. Głód jest opisany w różnych pozycjach książkowych i tak dalej, ale jeszcze nie może się przebić szeroko w świat, że to było straszliwe ludobójstwo zaplanowane. Chociaż to tyle lat minęło, ale w sercach ludzi zachowało się to nie tylko ten jeden, bo te głody powtórzyły się tam trzykrotnie. Ta historia jest bardzo, bardzo przykra. To był genocyt polegający na zniszczeniu całościowego narodu ukraińskiego, tylko częściowo się to nie udało. Hołd na Ukrainie wykłykany był prymusową prymusowej kolektywizacji usylanstwa. Stalin nakazał konfiskowanie majna Sylan były za W tej chwili te wielkie tragedie i nie tylko te, bo przecież w tej części świata z rąk y, Stalina z rąk y, komunistów zginęło wiele, wiele, wiele milionów ludzi. Świat o tym dowiaduje się i dobrze, że tutaj w Polsce gdzieś daleko od tego miejsca też czcimy pamięć tych ofiar, ale i też czcimy pamięć yy, tych wydarzeń. W Rokoweny cych tragicznych podii ucili polscy, tam, gdzie żywot Ukraińcy ich było służenia u na Mireni żert. Jednak najbliższe i holowne w miliony milionów pomerłych odbyło się w Kijowie. U sobotę 22 listopada do stolicy Ukrainy przybył prezydent Polski Lech Kaczyński. Jego witały w aeroportu Boryspil. Później perjechał do Nacjonalnej Opery, gdzie prowadził świętowanie 75. roku najbliższej tragedii ukraińskiego narodu. Tam miała miejsce Międzynarodna Konferencja. Narod mi zawsze będzie, za ucząstki go z całego świata. W Krimpolsku o prezydentach jest my, Wiktora Juszczynka, Bólu, Holowy, Gruzji Łotwy i Latwii. Zaproszenia nie przyjął prezydent Rosji, bo ta nie wyznajechał od genocydów. Gospodar Zachodu, prezydent Wiktor Juszczynko, skazał, że na radzieckiej Ukrainie znów kilka milionów niewinnych ludzi, bo one władz, nie pitkoryły się stalin'skiemu mu reżim i ta kolektywizacja Sola. Co ich wolno było? Co jest z Kremową? Co było? Zadumanie. Co ich było? dzięki, Co ich wolno było? Co ich wolno było? Zadumanie. Co było? Знекровити Україну, підірвати її сили і таким чином усунути можливість відновлення української державності. Це питання приховувалася. Тоталітарна система безжально згубила мільйони новинних людей, половина з яких були діти. Одночасно винищувалась інтелігенція, письменники, наукові працівники, вчителі. Священити усі, хто чинити найменший інтелектуальний опір. у 1932 році Україна могла похвалитися рекордними плонами 12 мільйонів тонн збіжа. Однак не змогла викормити своїх людей, бо комуністична влада сконфіскувала більшість з плодів. На добу з голоду вмирало 25 тисяч людей. Президент Грузії до присутніх звернувся на українській мові. sama je straszliwe dla ludziny, jaka вирішила być neutralnym w epochu wielkich moralnych zmian. Jednak to słowa polskiego prezydenta зустріły się z burzliwym oklaskami, kiedy skazał, że przyjechał na Ukrainę, bo jest kom od niej i z krainy, jaka wyznała wielki od genocydem. 75 lat temu reżim komunistyczny dokonał wielkiego mordu należy do tych krajów właściwie reprezentuje ten kraj, jeden z tych krajów które uznają oczywistość ten mord był ludobójstwem 75 roków temu komunistyczny reżim wczynił wielczesny złoczyn, ja przedstawiam ten kraj jak jaka jednoznacznie uważaje za ludobójstwo uchwały w tej sprawie podjął zarówno senat, rzeczpospolitej, jak i sejm uchwały ryszenia w e, tym pytaniu przyjął tak senat jak i sejm republiki Polskiej. było to w roku 2006 stało się to w 2006 roku polski prezydent dodał że oprócz ukrainców ofiarami sztucznego głodu były także polacy Wyjątkowo okrutna śmierć godowa, która dotknęła milionów ludzi, w tym także zamieszkałych na Ukrainie, w szczególności w okolicach Żytomierza Polaków. To była żachliwa, głodna śmierć, jaka w Ukrainie dotknęła się milionów ludzi, średnich Polaków, w основnomu żywoczyn na Żytomierzczynie. Także Kazachowie, o czym mówił pan prezydent Juszczelko i Kazachy, proszę, co mówił prezydent już i przedstawicieli innych narodów i zwyczajnie przedstawiciele innych nacji. Prawda o ludobójstwie na Ukrainie w latach 32-33. Prawda o innych zbrodniach ludobójczych komunizmu i wcześniej i później, przebija się z wielkim trudem. Prawda o genocydzie w Ukrainie w latach 37-38. Prawda o innych e, Wczynki żachliwi w większych miejscach tak wychowuje się. I dlatego chciałbym wyrazić tutaj olbrzymi szacunek, podziękowanie władzom Ukrainy, osobiście panu prezydentowi Juszczenko, za to, iż walczy o przywrócenie pamięci, między innymi o tym ludobójstwie. Lech Kaczyński dodał, że pro miliony żertwce przykład, bo było pamięć, jak ukryto przechowywał komunizm”. Zrazu do dopowiedzi prezydent Polski, niezduchy zakończenia świadkówania, powrócił się do Polski. Każąc, co u kraju czeka jego, bardzo pracy.